Mordo, pomacham ci, widzisz mnie?
Czekaj.
Siema, Ema, Ema.
Eldo, jak ci tam granata kontrolnie?
O, widzę.
<laughs>
<laughs>
Czy będzie jakiś filmik? Czy będzie, nie wiem co.
Jakiś filmik?
War of Two.
<laughs>
Kurwa, no taki fail na początku odcinka.
Dobry fail, nie? <laughs> Na luzaniu, człowieku.
O, czysty.
<laughs> Na luzaniu wszystko.
Zjadłbym kanapkę. Idź mi zrób z pasztetem, no.
Kanapkę? No stary.
Poczujesz mój pasztet. <laughs>
<laughs> To jak w GTA graliśmy, to mogłem czuć swój pasztet.
No.
<laughs> Miał taki pasztet, że go było czuć przez headseta, czujecie?
<laughs> Smakowy był, nie?
No właśnie ja czułem, no. Dobra, idziemy skautować arenę.
To już chyba nam wyskoczą od razu kozaki.
Widzę. O kurde, jakie przybliżenie mam tutaj, zooming.
No, tu trzeba z daleka na nich ten.
O, i takie same przybliżenie sobie kupiłem do, wiesz do czego? Do mojego SMG.
Ja SMG nie customizowałem jeszcze.
Ja skustomizowałem.
Co? Shot. Headshot. Tak to się robi, człowiek.
Ja ich nie widzę nawet. O, już widzę. No biegają, no chłopaki, zatrzymajcie się.
Ja zrobię tutaj ekonomicznie, nie udało się.
No mi też nie, nikogo jeszcze nie zabiłem.
Akurat nie wbiegli mi w ten...
O, zabiłem kogoś. O, jeszcze kogoś. O kurde, ktoś do mnie strzela.
Surprise, motherfucker. <laughs> Najlepsze jest surprise, nie?
<laughs> Tak, jak się
To jest zazwyczaj jak biegnie i go w locie.
I go weźmiesz. O, tak teama mamy, człowieku.
Tak teama, tak, we dwóch tego samego, no. Lubię takie cooperations, a tym bardziej, że to jest na luzie taka gierka, no tutaj to nie wymaga od nas zbyt dużo, po prostu biegamy i strzelamy.
Tak, bez żadnej spinozy, nie? Ale to wiesz, to dobrze, że nie wymaga zbyt dużo, bo mnie to by...
No też tak sądzę. <laughs>
Gry, które dużo nie wymagają, są zawsze dobre.
Tak, jedynie tam czasem trzeba się schować, nie? Jednak, że nie kozaczyć tak do końca.
No, to jest właśnie ten największy problem.
A jedyne, czego mi jeszcze brakuje, to upgrade'u postaci może jakiegoś, chyba że coś takiego będzie, ale nie widziałem.
To jest właśnie... Będzie w trakcie, no tak.
Ale wątpię, żeby było coś takiego. Chyba tylko w bronie się idzie i po prostu w ten wygląd, nie?
Znaczy, wiesz,
A
ale i tak fajne bronie, fajny wygląd.
nie, no to mi się podoba, wiesz, to.
O, fuck, jak mnie tu ostrzelali chłopaki.
I tak jest, niż żeby tego nie było, nie? Dobra. Ty, no wbiega ci chłopie na plecy, wali cię, wiesz.
No właśnie czekałem na ciebie, no nie, bo ja tu już jestem blisko
Tak, patrz. Dwa razem headshota strzelić.
<laughs> Wszystko żeśmy zrobili, człowieku.
Na grubo. Ja sobie na pompkę zmienię, jak jesteśmy tak na blisko.
No ja se zmieniam na S... Kurde, ja cały czas chodziłem z SMG. <laughs>
Czarny. Headshot. Boom, headshot. Boom, not headshot.
No poczekaj trochę, no.
<laughs> No na luzanie, patrz. Czołga się. Tam jest schowany jeszcze.
No wiem, chcę go w rękę, ale ty go <laughs> zabiłeś.
Bo on strasznie długo tą pompę przeładowuje. Dobra.
O, tu wysadzę. Aj, nie zdążyłem. Dobra, to tego z noża.
No, możesz się je wtrynać.
Kosa!
Ten jak mi się wtryni w celownika mocno.
Kosynier mocno, chłopie. Headshot. Patrz, jak wchodzę jak berserker, patrz.
No właśnie widzę, wszystkich żeś mi zajął.
Wiesz, że mamy overkilla i mogliśmy tu wbić na grubo.
Kurde. <laughs> O, chyba wbiliśmy na grubo. <laughs>
<laughs> A uruchomiłem. Bo mamy, a nie mamy, a nie korzystamy, wiesz, tylko troszkę
A co się będę? No i to po prostu lubię najbardziej. Człowieku, idę tutaj, wbijam, oni nie wiedzą, co się dzieje.
to mi się kojarzy trochę z taką grą,
Ja też nie wiem, co się dzieje. Kurde, dostaję baty <laughs> mocne.
też w klimacie takim Mexicano Madafako, tylko że nie pamiętam, jak się nazywała, Total Overdose czy coś takiego. Tam też taki tryb odpalało takiej właśnie furii czy coś takiego.
Było coś takiego, wiesz? No ale tutaj furia to jest piękna. Widzisz, wiesz, dlaczego my możemy podwójne TT overkille mieć?
Jak to? Nie no, bo my razem przecież zbieramy te punkciwa i dlatego wtedy nam się...
No bo... No właśnie i to tak wychodzi. To się wszystko zrobiło nagle jasne dla mnie.
<laughs> No ja to wiedziałem od początku.
No nie, ja to tak, wiesz, z czasem dojrzewam dopiero.
To jest taki pełen koop jednak, nie?
<laughs> Z czasem dojrzewam.
Full cooperation, motherfucker. Full control.
No i tutaj już ci celuję w banie, a wyważasz to ja się wtrynię.
Dobra, wyważmy drzwi. Czuję. No mi wszedł.
<laughs>
No teraz możesz podejść. No, odstrzel Samson.
No to ty odstrzeliłeś, ja skopa daję.
O, dobra, ja lewa, ty prawa.
Dobra.
Elegantisz, fantastisch, chłopie. Tam się chłopaki zajęli.
Super. Flawless Breach, człowieku. Wiesz, co to znaczy?
Flawless bridge. Wiem, że bridge był flawlessny.
<laughs> Co? <laughs> Czyli widzę, że kumasz tyle co ja.
To na pewno. Flawless victory.
No to właśnie też mi się z tym skojarzyło, nie?
Tu, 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 tu.
<laughs>
A w sumie w nowego Mortala bym pograł.
A fajnie wygląda, jak tak badałem go, wiesz?
No. Całkiem ciekawie to wygląda.
Brutalny jest, znowu jest brutalny.
Jakoś dużo zmian chyba względem ostatniej części nie ma. Lepiej chyba graficznie troszkę wygląda. Na pewno lepiej wygląda.
Areny są ładne.
Areny fajnie wyglądają, no. No ale cóż. Trzeba kupić Xbone'a.
<laughs> No tak, bo przecież wygrywamy teraz na Xbona ładnie.
Tak. Dupeczkę mamy, jeśli nie zauważyłeś. A ten to ma tą szramę na ryju jak Popek, nie? <laughs> Autentycznie.
<laughs> Gang Albanii wbija tu na grubo.
Gang Albanii tutaj jesteśmy, nie?
<laughs>
No Popek autentycznie, nie? Tylko jeszcze oczy ma niepomalowane. <laughs> No taką ma szramę.
No ma taką.
Może ten to ma naturalną, wiesz, Popek to sobie zrobił w studiu tatuażu. <laughs>
Scarification modification.
Scarification. Ty, bo my przegadujemy filmik, wiesz.
<laughs> Jak zawsze.
Może ktoś chce posłuchać.
No tutaj ogólnie chodzi o to, że to...
No to, że jest dupeczka, a my ją zabieramy na grubo, eskortujemy i tyle.
Znaczy, no ty ją bierzesz tak grubo, ja to z chłopcami trzymam.
<laughs> A no tak, no tutaj ja już na bajerę podbiłem.
No, zobacz, ja dupą się tam wypiąłem w ogóle, nie wiem o co.
Już się chyba oświadczam. <laughs>
<laughs> O, pa, jak się wtryja, wybierz mnie, bo...
Ten to wygląda jak Flair. Jak Flair wygląda, autentycznie.
Pa, jak ci dupę odbił.
O, długo nie pożyje. Nie? <laughs> Zajmę się nim po tej misji.
Dobra.
Dobra, wbijamy. Ty overkilla mamy naładowanego, ale nie odpalaj.
Nie mamy naładowanego.
<laughs> Jak to nie? A nie.
No nie.
A u mnie cały ten pasek jest... Mamy.
A u mnie dwóch brakuje. A już teraz jest. A już, o dobra, mamy. <laughs>
Wbijam na grubo.
Dzień dobry, bo my tu na overkillu jesteśmy.
No ja poszedłem nie w tą stronę.
No jak zawsze, no.
O, już koniec.
Oj.
<laughs> Dostałem achievement. Sir, yes, sir.
Serious sir, też tego mam, człowieku. Super.
Sir, level up to rank 5. Ok, mamy piąty rank, motherfucker.
Najlepszy rank, bo piąty.
Kupowaliśmy sobie tutaj tłumiczek. Isaaca maskę. Dobra, fanzolić to. Ważne, że kasa się sypie na grubo tutaj.
Tak, hajsu ile? 9 kafli.
Dobra. No nie wytrzymam.
No znowu ja.
Jakim cudem ty...
And the winner is pajdak.
Dlaczego tu Kili nie ten?
No bo słabe kile masz po prostu, ja mam najlepsze.
Kili nie pokazuje właśnie.
No nie.
Dobra, trudno. Partner ready, to i ja ready.
No to lecimy dalej.
A, lecimy grubo od razu.
Tak, słuchaj.
Nie wiem, czy ja dobrze idę. A, wy jesteście tam, dobra.
Tak, ja już otworzyłem drzwi.
Nadrabiam zaległości, już nadrabiam.
Już nadrabiasz? No to dobrze, mordo.
Dobra, jestem przy dupeczce.
No to ja tu chłopaków zabijam.
Wybiegam. Tu by się teraz przydał ten
Overkill?
Kilson, no.
No to mówisz masz, człowieku.
A.
U mnie to jest krótka piłka, nie?
Ty, plecy mamy. Dobra, już zdjąłem.
Tak, nie wiem. Ja tu przody załatwiam.
A <laughs> ja muszę po tobie sprzątać, bo wszystko omijasz.
No bo ja idę szybko, żeby tylko dalej, nie?
Dobra, koniec. <laughs>
Już.
A, właśnie.
O, overkill by się przydał, wiesz?
Top combo. Ty, ale gościu biega, chłopie, przebiegł <laughs> przez nas, chłopie, jak...
<laughs> Wyjebane mam.
Olał wszystko.
<laughs>
O luju, co chłop zrobił?
Uważaj, uważaj, plecopoczki już.
A, plecoboczki, jeszcze jeden jest.
O, tutaj to ich jest w ogóle w cholerę, nie?
Ty bierz prawą stronę, ja tu z lewej będę załatwiał.
Dobra, poczekaj, bo strzelają do mnie, bo ja przeładowywałem sobie pukawkę mocno.
Poszedł jeden w tę stronę.
No i... O, możesz mnie odnowić?
Czekaj, czekaj. A to jest na czas, to jest na czas, dobra, to już idę.
Mordo. Ja już się czołgam do ciebie, patrz jak się kajam u twoich stóp.
Revive cię. <laughs> Dzięki.
Padaj na kolana, suko.
<laughs> Zrobiłem to, mordo.
Tam plecy jeszcze.
<laughs>
Nie, już chyba nie ma czysto.
Dobrze.
Dobra.
Wbijamy.
Skautujemy areę.
Tak, szukamy skautów.
Co ty z tym jest?
No,
Wejtuję na partnersa. Dobra, jest partnerson.
no jestem. Dlaczego nie możemy iść?
No bo musi nam pogadać. Dobra, proceedujemy do next area.
Dobra. Możesz iść? Możesz iść.
Mogę, no pewnie, że mogę, nie?
Uważaj, uważaj, bo tu jest most. <laughs>
O, zajumał furę.
Aby go zaraz nie zajumali, ty. <laughs>
I pan uciekł na mnie.
Pa, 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 pa.
A to czarnuszy syn, patrz. A i dupa. Salem, Salem z Sabriny, nastoletniej czarownicy.
<laughs> I taki kociak popierdziela.
<laughs>
<laughs> Dobra, ty, mordo, bo tu musimy pomóc uratować kota.
Powinien mieć kocią maskę, taką czarną.
To by było fajne.
Autentycznie. Może są takie, a nie wiemy.
Czekaj, bo ja tu przeładowuję sobie broń mocno.
Przy 30 levelu, nie? Dobra, kop combo. Na okrągłą. <laughs> Ja to wpadnę, zobacz co ja zrobię. Z noża będę ich tu.
Tak?
O i stłukłeś mi ich.
No to za ile
Ale ja teraz ja decoya zgarnąłem. Ty, no on mi przeładowuje godzinę tą broń, nie?
udało ci się w końcu. <laughs> Mi też.
Bo ja tam wbiegam, akcję chcę robić, a on mi przeładowuje.
Żeśmy... A on przeładowuje, no też tak mam.
Tak by się zacinała. W Gears of War tak jest, że jeśli chcesz pospieszyć tam, to musisz trafić w odpowiednim momencie, a jak nie trafisz, to się broń zacina i czekasz na reload dużo dłużej.
Plecy ci tutaj robię mocne.
No ja... No i przeładowuję, no nie wytrzymam.
Znaczy staram się. Widzę, że zamieniliśmy się rolami trochę, bo ja teraz Dobra, wiesz, mordo, skończyły się żarty.
Dobra. Overkill, suko.
Ej, dobre, bo ten overkill szybko wchodzi teraz coś.
Wiesz co, może my wcześniej nie zwracaliśmy tak uwagi na to, że on się ładował tak szybko po prostu i nie aktywowaliśmy.
A może.
Oho, kolejny filmik. <laughs> Ta już klęka, nie?
<laughs> Ale kolanka aż pozdzierane ma.
<laughs>
<laughs>
Wiadomo czego, kurde. Wiadomo po co ją więzili, nie?
No jak tu ich tyle było, to ja ich współczuję.
O, get back. Oj, Rajos dostał. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
O, fajną masz broń.
No ale jakiś wstrząs mózgu chyba też.
Ty, pa, pa, pa. Wstrząs to ma, ale kolana.
Ale to ja mówię o sobie.
A co mnie ty obchodzisz? Tutaj kolega nam umiera, nie? No i też cię zabrali.
Ty, musimy iść odbić dupę.
No to czekaj. Podzielmy rolę.
Dobrze.
Ja protektuję Rajosa, a ty idź ratować koleżankę.
A ja idę ratować dupę.
Dobra, ja enteruję covera. Postaram się tu pozdejmować, ale tu mnie ładuje ten SMG. Czy to jest SMG? To jest LKM bardziej.
Nie, to jest MMG. MMG.
MMG.
MMG.
Dobra. Ty, bo mnie tu ładują.
Ty no musisz sobie jakoś poradzić.
<laughs> Z każdej strony. No,
Ja idę teraz odbić tego MMG.
znaczy wiesz, ja nie mogę się zbytnio wychylać, nie? Bo on mnie od razu z tego działka namierza, nie?
Wiesz, mordo, nie wychylaj się.
Ja się będę wychylał tak, żebyś ty ten, wiesz,
Delikatnie to. Zrób to stylowo. Poczekaj, bo broń przeładowuję, to rok minie.
żebyś ty mógł sobie na spokojnie tam mu zajść na plecy po prostu i go zdjąć.
Tak, tak, zrób tak, no nie? To tak na luzie, nie?
Wiesz, tak taktycznie.
Bez stresu. Dobra, mordo, słuchaj. Ja już go ściągam powoli.
Zawaliłem sufit na niego, ale to nic nie dało. Ty, czekaj, czekaj, bo on w ciebie ładuje.
Strzela do mnie.
Dobra, wziąłem agro na siebie, czekaj.
Ładuj.
Przekręcił się teraz.
Tak, poczekaj, bo mi się HP skończyło.
Dawaj, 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 dobra, dobra, wziąłem, wychyliłem się.
Dobra, poczekaj, niech on ma te agro na ciebie dalej. Dobra, już go mam.
Elegancko. Wziąłeś.
Jeszcze nie, bo przeładowuję broń przez godzinę.
Dobra, poszedł.
Już, poszedł, dobrze. Wchodzę na MMG.
Dobra.
I wiesz, co zrobię? Zabiję ich wszystkich. Za karę.
Zajuma ich mocno. Ja nie wiem, gdzie oni są.
Za to, że mnie skrzywdzili.
Aha, dobra, tu są na dole.
Oni są ogólnie wszędzie, no nie mamy jakieś tam kilka opy nawet. O, przegrzałem broń.
Dobra, pozdejmować ich trzeba. Ja będę tutaj pod tobą ich ładował.
O, jedzie fura.
Rzucasz mi co chwilę. Oho, take out the truck. Dobra, take outujemy ją. Ja grenade'a tam rzucę.
Spróbuj, bo ja próbuję namierzyć ją. Dobra, mam ją trochę w ogniu.
Rzuciłem, masz? Chyba wysadziliśmy.
No trochę... Nie, chyba jedzie.
Nie, dobra, udało się.
Poszła? Dobra. Uff.
To ja sobie chyba przejmę to. Uda się? Dobra, Enter MGL.
Dobra. Ja tu jeszcze trochę postrzelam do tych chłopaczków, co by nie...
No to teraz co? Ja mam granatnika.
Nie, no to zapierdzielaj tam z granatnika.
No już multikille tutaj ładuję.
No właśnie widzę, że pięknie.
Aha, tutaj trzeba gościa z rakietnicą. Dobra, zdjęty.
Zdjąłeś gościa z rakietnicą?
Tak, zawalił, patrz, jak zawaliłem. <laughs> Cały żuraw wpadł.
<laughs> O, człowieku. Piękna sprawa.
Za grubo.
Ładnie to rozegrałeś.
Za grubo.
Dobrze.
Protektuje Rajosa.
Ja muszę wydupiać na komin. Znaczy na dach.
No to ty tam wydupiaj. Ja się postaram tutaj coverować z dołu, tylko że strasznie długo ten granatnik przeładowuje i
No bo jak to na granatnik przystało, to raczej wiesz.
trzeba...
Tak jest z granatnikami, nie? O, tak teama dostaliśmy.
Ale mógłbym mieć kilka załadowanych. Tak, tego samego żeśmy ładowali.
Ale ja w nikogo nie ładowałem, to jest najśmieszniejsze.
Nie?
<laughs> Nie, bo ja jestem zupełnie w innym miejscu.
A może... A. To nie mam pojęcia. <laughs> Dobra, killa zaliczyło. To jeszcze kilku... Oho, tam na dachu jest, czekaj. No to ty się...
No na dachu, ja tam właśnie idę.
O.
Nie strzelaj we mnie, mordo.
<laughs> No ja ci nic nie zrobię.
No wiem, ale widziałem, jak mi przeleciał nabój przed mordą. Ty.
Bo chciałem ci tego gościa tam, wiesz.
Człowieku, to piękna akcja w slow-mo by była.
No szkoda, że...
Dobra, muszę protektować hostage'a. O, jest dupeczka. Dzień dobry, pani dupeczko.
Dobra, mi tu jeszcze biegają.
To ja tam... O.
Tylko że oni cały czas są że tak...
Mordo, pomacham ci, widzisz mnie?
Czekaj.
Siema, Ema, Ema.
Eldo, jak ci tam granata kontrolnie?
O, widzę.
<laughs>
<laughs> Znowu mi przed mordą granat przyleciał. O, dobra, poczekaj, bo helikopter przyleciał.
Szkoda, że cały budynek się nie może zawalić.
Dobra, dupeczkę wsadziłem w helikopter, co by nie było.
A ja tu jeszcze ich... Dobra, multi-kill wskoczył. Aha, tam jeszcze na działko nam gościu chce, dobra, ale nie.
Słuchaj, no ja lecę teraz helikopterem, nie wiem jak ty.
No nie może mi gościa zdjąć. A dobra, złapało go. Te granaty nie zawsze ich łapią po prostu. A, wy tu lecicie.
No lecimy, słuchaj, już cię widzę.
Czaję bazę.
No i teraz mam misję snajperkową troszkę, której nie umiem wykonać oczywiście, bo ja i strzelanie ze snajperki wiesz jak się równa.
Ja jeszcze za... Tutaj zwalam.
No właśnie.
Cienko dosyć.
No właśnie tak.
No, ja próbuję tego tam na górze, dobra.
Ja próbuję kogokolwiek w sumie, wiesz.
No, ja to jeszcze mam na dole właśnie tych kilku. Dobra, multikille wpadają. Ostatni chyba. Nie.
No kurde, ja chciałem go zabić, a ty żeś go zabił. To mi się nie podoba.
Jednak byłem szybszy. Mnie to wkurza, oni cały czas biegają, nie?
No ja właśnie nie umiem ze snajperki w ogóle celować.
Wiesz, najgorzej z granatnikiem, bo to powoli się kręci. Długo przeładowuję, to zanim, wiesz, cokolwiek zrobię, to oni już zmieniają pozycję.
No ja snajperką w ogóle nie umiem strzelać, to jest ten... Ale zabiłem typa. Czasem mi się trafi jakiś taki na farcie, nie?
No to tak strzelam na oślep, nie? Bo zazwyczaj mi sami podbiegają już potem pod te granaty.
Nie no, ja na taki bardziej, wiesz, nie ślep, nie?
Nie, tylko kurde, gdzie oni są? Aha, tu mam jednego.
No, jak miałem zabić?
I multikill wskoczył. No są...
O, dobra, lecimy, mordo, do ciebie.
A, dobra, lecicie do nas?
Ja.
To chętnie przejmę transport. Dobra, to ja wychodzę stąd.
A możesz już?
Wyjść? No właśnie nie da się.
Już? Nie, bo ja muszę, o, ja już jestem też.
No dobra, wyszło.
O, mamy film.
Oho. Bierzemy naszego Rajosa, chujosa.
A co, a Salem gdzie jest?
Nie ma go. A Salem pilotuje.
<laughs> Albo Salem nie żyje.
Oho, oho, moździerz jakiś czy coś. Ale mam fajną tą broń.
<laughs>
Dojebany ten skin jest.
Dobra, mordo, wskakuj do tego helikoptera.
Przecież jestem w helikopterze.
Huśtasz się jak na razie.
Puszczam się, no ale... <laughs> Przecież, oho, patrz, tylko ja takie coś potrafię zrobić. Jeb, z dupy laserkiem.
Ale to na farcie było, no.
Zobacz jak na grubo.
<laughs> Zaraz powiem, to czysty skill.
No a co?
<laughs> No, na farcie mocno to było, człowieku.
Przecież nie na farcie, no chłopie. Nie sądzę.
Ja to wiem.
No i odlecieli w siną dal.
Najdalej jak się tylko da.
Może nie gadajmy przez jeden filmik. O, Popek.
Dobrze.
No idealnie jak Popek wygląda.
<laughs>
Ta już wie, co ją czeka.
Też tak myślę. Ale zobacz, trochę tak się uśmiecha, a ten znowu bajer do niej kręci, no.
No, a kto ma podbijać? Przecież nie ranny Popek.
Bym nazwał tak odcinek, ale wtedy Popkowi wyświetleń napierdoli więcej.
<laughs> Albo tobie. <laughs>
Albo ranny Popek, przecież to będzie takie chwytliwe.
Ranny Popek, dobra, to będzie git tytuł. Jak tam z czasem stoimy w ogóle?
Godzinka.
Godzinka. No to co? Ile jeszcze będziemy tutaj pykać? Czy może damy spokój? Bo to już będą dwa odcinki, kochani.
No dobra, no to mordo, no jak chcesz, nie?
<laughs> Dobra, no to cóż, to na dzisiaj by było tyle i wracamy niedługo z kolejnym odcinkiem.
Tak, także oglądajcie.
O ile wam seria się spodoba.
Także jeżeli wam się seria podoba, to zostawcie jakiś ślad po sobie, łapę w górę, czy komentarzyk.
Albo komentarz jakiś wesoły.
To będziemy wiedzieli.
<laughs> Czy chcecie tego więcej w ogóle oglądać, czy to może żenada jakaś bardziej. <laughs> Zresztą sami ocenicie, nie?
<laughs> Tak.
Dajemy to pod waszą ocenę, także cóż. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! <laughs>
<laughs>